Witam Was bardzo serdecznie. Dziś dalszy ciąg rozwiązywania zadań z próbnego egzaminu ósmoklasisty i przechodzimy do dzieła. Zadanie trzecie. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. 120% liczby 180 to tyle samo, co 180% liczby 120. Jeśli nie pamiętacie nic związanego z procentami, to tutaj w rogu będzie mój filmik, gdzie w jednym filmie pokazuję wszystko, co musicie wiedzieć o procentach, więc możecie sobie powtórzyć. A wracając do tego zdania, 120% to jest 120 setnych, zamieniając na ułamki. Mnożymy sobie razy 180 i skracamy sobie 0, 0, 0, 0 i mamy 12 razy 18, ale na razie tego nie liczmy, bo próbujemy, ile to jest 180%, czyli 180 setnych razy 120. I znowu zera się nam skracają i mamy 18 razy 12, czyli odwrotność mnożenia. 12 razy 18 tutaj, a tutaj jest 18 razy 12, czyli mnożenie mamy naprzemienne, więc to będzie wynosiło tyle samo, czyli tutaj mamy pierwsze zdanie prawdziwe. Drugie zdanie. 20% liczby 36 to tyle samo, co 40% liczby 18. I znów sobie to policzmy. 20%, czyli 20 setnych razy 36, czyli jedno zero nam się skraca. Tutaj dziesiątka i dwójka, tutaj będzie 5, tu będzie 1, czyli mamy 36 piątych. Na razie sobie to zostawmy. I drugie 40%, czyli 40 setnych razy 18. I znowu jedno zero nam się skraca, 10 i 4 to przez 2 to tu mamy 5, tutaj mamy 2. 2 razy 18 to jest 36 i znowu jest 36 piątych. Nie musimy wyciągać całości, bo widzimy, że to są takie same ułamki, więc drugie zdanie również mamy prawdziwe. Wystarczyło tutaj policzyć procenty i nie ma problemu. Zadanie czwarte.
Liczba x jest najmniejszą liczbą dodatnią podzielną przez 3 i 4, a liczba y jest największą liczbą dwucyfrową podzielną przez 2 i 9. I dokończyć zdanie, wybrać właściwą odpowiedź. Najmniejsza wspólna wielokrotność liczb x i y jest równa. Najmniejsza wspólna wielokrotność. Na początek musimy sobie znaleźć tą liczbę x. X jest najmniejszą liczbą dodatnią podzielną przez 3 i 4, czyli jak najprościej to zrobić. 3 i 4, jaka liczba najmniejsza, która się dzieli przez 3 równocześnie przez 4? No oczywiście 12, bo 3 razy 4 jest 12, no i to będzie najmniejszy ich wspólny dzielnik, czyli liczba x to 12 i liczba y jest największą liczbą dwucyfrową, czyli mniejsze od 99, mniejsze od 100, no od 99 w dół musimy iść. Największa liczba dwucyfrowa podzielna przez 2 i przez 9, czyli co się dzieli przez 9? 99, tylko że 99 nie dzieli się przez 2, więc to nam odpada. Później mamy 90, 90 przez 9 jest 10 i 90 przez 2 jest 45, więc liczba y to będzie po prostu 90. Więc to będzie największa liczba dwucyfrowa podzielna przez 2, jednocześnie przez 2 i przez 9. Mamy liczby x i y i teraz my musimy znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność. Musimy rozłożyć te liczby na czynniki pierwsze, czyli musimy rozłożyć 12 na czynniki pierwsze, pionowa kreska i dzielimy przez liczby pierwsze, czyli 12 przez 2 jest 6, 6 przez 2 jest 3 i 3 przez 3 jest 1. I to jest rozłożenie na czynniki pierwsze liczby 12 i jeszcze liczbę 90. 90 przez 2, 45, przez 45 przez 5, bo przez 3 się nie da. 45 przez 5 jest 9, 9 przez 3 jest 3 i 3 przez 3 jest 1. Ok, i teraz te po prawej to są liczby pierwsze i teraz my musimy znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność, czyli na początek zaznaczamy to, co nam się powtarza przy jednej i przy drugiej liczbie, czyli dwójka i trójka.
I przypominam, jak to się robiło. Najpierw mnoży się tylko raz to, co się powtarza, czyli 2 razy 3 i to by było to, to, to mamy z głowy. I to, co się nie powtarza, też wszystkie musimy pomnożyć, czyli 2 razy 3 i teraz razy 2, razy 5 i razy 3. I to musimy po prostu pomnożyć. 2 razy 3 jest 6, razy 2 jest 12, razy 3 jest 36 i razy 5 jest 180. Czyli wyszło nam najmniejsza wspólna wielokrotność liczb 12 i 9 to odpowiedź C, 180. Proponuję, żebyście sobie to przed już prawidłowym egzaminem powtórzyli, bo to może być. Zadanie piąte. Na rysunku przedstawiono fragment podłogi pokrytej kaflami w kształcie kwadratów o boku długości 60 cm i kaflami w kształcie jednakowych prostokątów. Na podłodze tej położono prostokątny dywan. Tutaj mamy rysunek 1, rysunek 2, czyli każdy kwadrat ma 60 cm, bok kwadratu ma 60 cm. Ok. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Dywan ma powierzchnię większą niż powierzchnia czterech kwadratowych kafli. Dywan jaką ma powierzchnię. Teraz po prostu sobie możemy narysować na tym dywanie, jak lecą te linie. I według tego później sobie policzymy powierzchnię. Czyli tak, tak i tutaj. Tutaj mamy jeden kwadrat, tutaj mamy drugi kwadrat i tutaj mamy dwie połówki kwadratów, czyli będzie trzeci kwadrat. I tutaj mamy pół kwadratu i jeszcze jedną ćwiartkę, czyli tak jakby 3/4 kwadratu. Więc mamy trzy całe kwadraty i 3/4. A tutaj mamy zdanie: dywan ma powierzchnię większą niż powierzchnia czterech kwadratowych kafli. No i to jest fałsz, ponieważ to jest mniejsza powierzchnia. Dywan ma wymiary 90 na 120 cm.
Więc możemy sobie tutaj napisać, policzyć 60, 60, tutaj będzie 30, bo połowa kwadratu. Tutaj mamy całość, czyli 60 i tutaj jest 30 połowa. Czyli 60 plus 30 to tutaj jest 90 cm. 60 plus 60 120 plus 30 tutaj jest 150. Czyli dywan ma wymiary 90 na 120 cm. To jest oczywiście fałsz, ponieważ ma wymiary 90 na 150. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z materiałem. I do zobaczenia do następnego razu. Na razie, cześć!